Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na kanale Mama Isia i Misia. Dzisiaj taki króciutki filmik nagrywam, co tam u nas słychać. Wczoraj nagrywałam Wam filmik, jak jechałyśmy do miasta na zakupy. No niestety, jak wróciłam, już było dosyć późno, bo pojechałyśmy tak, że tak powiem, na lajcie na te zakupy, nie śpiesząc się nigdzie. I jak wróciłyśmy, to już po prostu nie miałam siły na to, żeby cokolwiek tam nagrać, co kupiłam, bo <laughs> byłam tak wymęczona Igą. No po prostu masakra. <laughs> Jechać z nią na zakupy, to powiem Wam, jest naprawdę wyzwanie. Ona nie chce nigdzie chodzić za rączkę, nigdzie ucieka, nigdzie w sumie się nie słuchała. Także to, powiem szczerze, były bardzo ciężkie zakupy. No, ale że mam ze sobą właśnie Michalinkę, która mi pomagała, więc o, jakoś to zrobiłyśmy. Oprócz takiej spożywki oczywiście, którą jakieś tam zrobiłam sobie zakupy w Pepco. Oprócz tego też kupiłam parę rzeczy do przedpokoju, bo no, przedpokój już się kończy. Dzisiaj właśnie przyjechał do nas kurier, który przywiózł już listwy. Mamy listwy. Listwy niestety musiałam zamawiać internetowo, ponieważ tutaj w tych sklepach, które u nas są, nie było listew tak wysokich, bo my mamy w przedpokoju listwy, nie w przedpokoju, tylko tam w korytarzu mamy listwy wysokości 8 cm i tutaj niestety takich listew nie było, więc musiałam to zrobić internetowo. No i właśnie dzisiaj te listwy przyszły, a chcieliśmy po prostu, bo tutaj przejście z korytarza do przedpokoju jest bez żadnych futryn, bez drzwi, więc będzie to łączenie tamtych listew z tymi, które będą na przedpokoju, więc nie chcieliśmy, żeby była, wiecie, taka jakaś tam różnica wysokościowa, więc będzie w wysokości to samo. Mam nadzieję, że jakoś to się tam połączy. No i właśnie dzisiaj przyjechał kurier, listwy już są. I co? No mam nadzieję, że po weekendzie właśnie, znaczy mam nadzieję, że w sobotę mąż mi te listwy zamontuje. No i co? Może w następnym tygodniu jakiś taki fajny filmik nagram, jak było właśnie tutaj w tym przedpokoju, jakie prace zostały zrobione, jak w tej chwili jest. Zobaczę, może coś takiego mi się uda zrobić. Mam jeszcze pomysł właśnie na jednak między tymi dwoma kinkietami, co tam w jednym filmiku Wam mówiłam, jednak tam nie będzie lustra. Nie będzie lustra, więc tam mam już inny pomysł. No i też muszę ten pomysł zrealizować internetowo, więc to też pewnie trochę potrwa, zanim mi ten produkt przyjdzie. Ale mam nadzieję, że to już będzie w następnym tygodniu, więc mam nadzieję. Więc jak tylko będę miała takie, wiecie, zrobiony ten przedpokój od A do Z, to na pewno taki filmik nagram, jak było przed, jak jest teraz i co było robione. Także mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego. O, i fajną rzecz jeszcze wczoraj znalazłam. Co prawda, no bo jak wiecie, już niebawem, mam nadzieję oczywiście, że niebawem, będzie Komunia Święta Michalinki. No i oczywiście, no Michalinka już albę ma, ale siostra Michalinki, czyli nasza mała Iga, no też musi jakoś pięknie wyglądać. No i wczoraj właśnie, znaczy jeszcze przed świętami do mnie napisała moja bratowa, która mi wysłała właśnie zdjęcie jednej sukieneczki, która była w Pepco. No i tak sobie pomyślałam, to było przed świętami, więc no tak jakoś nie było mi po drodze do tego Pepco. No i właśnie jak byłam wczoraj, tak sobie pomyślałam i przypomniałam o tej sukieneczce i znalazłam. Były dwie ostatnie i akurat takie rozmiarowo na Igę, a idę Wam pokażę. Poczekajcie. Idę Wam pokażę. Igusia tu się przygotowywuje do drzemki. Idziesz spać? <laughs> Sukieneczkę Wam pokażę. Oj, nie widać tego tak za bardzo. Nie widać jej tu tak za bardzo. Może tutaj? Na tych brązowych drzwiach chyba będzie lepiej widoczna. O, znalazłam taką śliczniutką ekri, w kolorze ekri sukieneczkę dla Isi właśnie. Z takimi zdobieniami. O, może bez lampki będzie lepiej. I powiem Wam, że za sukieneczkę zapłaciłam 25 zł. Jest prześliczna. Także widzicie sami, sukieneczka jest prześliczna. Do tego jeszcze oczywiście w zależności od pogody jakieś fajne butki, sandałki to raczej nie, bo to jeszcze pewnie takiej pogody nie będzie. Także Isia już jest, można powiedzieć, wyszykowana na przyjęcie. Michalinka co prawda też już prawie wszystko ma, ale pozostały jej tylko tak naprawdę buty. Sukienka fajniutka, bo tak mi się podoba, będzie super wyglądała w tej sukienusi. Aby tylko pogoda dopisała, a jeszcze jakieś właśnie białe rajstopki muszę jej kupić, bo takich cieniutkich właśnie Igusia jeszcze nie ma.
No i co? I to by było na tyle. Zapomniałam Wam jeszcze pokazać, bo oczywiście Michalina też sobie musiała coś kupić i kupiła sobie buciki. Z koloru nie bardzo jestem zadowolona, bo za długo to one białe nie będą, ale takie, wiecie, trampeczki do pobiegania z dodatkami tutaj fioletu. No, nawet fajne. Takie sobie trampałki właśnie wczoraj Michalinka zakupiła. Ja też się Wam pochwalę, bo też bardzo proszę, czerwoniutkie klapusie. Mamusia sobie też kupiła. <laughs> Także co by nie było, że sobie nic nie kupiłam, klapusie mam. Także tak to wygląda. Opa. W ogóle powiem Wam, że pogoda jest masakryczna u nas. Jest tak wietrznie. Nie mogę nawet iść tak naprawdę z Igą na ten spacer, bo <laughs> wywiałoby ją. Jak nie pada, to bardzo wieje. Przeszłam zobaczyć tylko, czy pranie mi się wyprało. I przed chwileczką przychodziłam pokazywać Wam sukienkę, a Isia już chrapie sobie. Także mam przynajmniej 2 godzinki spokoju. <laughs> Muszę to jakoś rozplanować, zorganizować, żeby coś pożytecznego zrobić. Idę zobaczę, co robi Michalinka. A co Michalinka robi? Na telefonie siedzi. No co ona może innego robić w ten wolny dzień? Bo w ogóle u nas nie ma teraz, mamy dzisiaj, co mamy dzisiaj? Piątek. Mamy dzisiaj piątek i przerwa ta świąteczna, wielkanocna skończyła się we wtorek. I jeszcze dzieciaki mają środa, czwartek, piątek, 3 dni takich dni wolnych dyrektorskich. No, także Michalinka teraz była jeszcze na tych 3 dniach, miała wolne, no ale w poniedziałek już dostaliśmy informację, że wraca nauka zdalna, także od poniedziałku znowu do nauki wraca Michalina. Cieszysz się, Michasia?
Nie.
Nie, no tak myślałam, że się nie cieszy. Taki, wiecie, króciutki dzisiaj filmik. Może coś w weekend ciekawego się u nas wydarzy, co będę mogła Wam fajnego Fajnego nagrać i pokazać. Także do usłyszenia do kolejnego razu. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się filmik, chcecie obserwować nas, co tam się u nas dzieje, to zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Oczywiście kciuki w górę zachęcam do klikania. No i co? No i komentujcie, komentujcie. Także pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia do następnego razu.